Witam, panie prezesie. Proszę powiedzieć, siedemset...
Chyba, chyba nie porozmawiamy tutaj.
Górnicy chcą siedemset złotych. Górnicy chcą siedemset złotych. Jest pan w stanie im to dać?
Co chcą?
siedemset złotych.
Nie mam. Nie mam, nie mam tyle.
Spokojnie, spokojnie panowie, spokojnie. Górnicy chcą siedemset złotych. Właśnie chcą przystąpić z panem do rozmów. siedemset złotych znajdzie się dla nich?
Czy pani sobie wyobraża rozmowy w takiej atmosferze? Bo ja nie.
Długo na pana czekali.
Trudno. Niezależnie od tego, że na kopalni jest strajk, to jest szereg rzeczy do załatwienia, bo ja mam nadzieję, że po świętach ta kopalnia będzie fedrować. I wszystkie dokumenty... I wszystkie dokumenty do tego potrzebne muszą być pozałatwiane. Dzisiaj byłem w, na komisji wugowskiej, gdzie omawiany był projekt likwidacji ściany B siedem i projekt y, eksploatacji ściany C W jeden w pokładzie trzy sześć cztery przez jeden, która ma, uruchom-, ma być uruchomiona w styczniu. I to musi być i musi być to zatwierdzone przez, przez komisję.
Co państwo na to? Co, co państwo na to?
Dobrze idzie.
Proszę o ciszę, proszę o ciszę, proszę umożliwić, proszę umożliwić wypowiedzenie się prezesowi.
Bardzo zdeterminowani górnicy. Usiądzie pan teraz do tego stołu z nimi do rozmów.
Niech powie to, co ma do powiedzenia. Proszę bardzo, panie Bojarski, mów pan prosto w oczy do mnie. Nie, tu jest pański mikrofon, ja panu też pozwolę, ale mów pan prosto w oczy do mnie, proszę.
Użyczamy naszego, bardzo proszę.
Czy ja byłem w poniedziałek w budynku technicznym na masówce, czy nie byłem?
Oczywiście, że pan próbował pan zmuszać ludzi do tego, żeby się podpisywali na listach, na listach łami strajków. Kazał pan im się podpisywać. Tu są te osoby i mogą to potwierdzić. Kazał pan zjeżdżać ludziom, odbijać dyskietki i na szyby zjeżdżać. To pan robił na masówce w poniedziałek.
Czy ja miałem... Czy ja miałem przy sobie jakieś listy? Czy ktoś widział, że miał jakąś listę?
Listy mieli pańscy, pańscy podwładni, listy mieli pańscy podwładni, osoby kierownictwa kopalni, którzy zmuszali dozór do tego, żeby takie listy były wypełniane przez pracowników, zmuszając ich do tego, żeby się na nie wpisywali. I ta załoga jest w stanie to potwierdzić.
Ale prezes, ale prezes miał coś w ręku, pamiętacie? Miał coś w ręku. Miał kilofek. Kilofek, który, którym chciał uderzyć tutaj naszego Grzegorza. Doskonale to widzieliście, nie?
Panie prezesie, bardzo dużo zarzutów w pana kierunku. Jak pan na to odpowie, bo w dalszym ciągu pan milczy?
Tak jak ja mam odpowiadać? Poproszę o mikrofon, to będę odpowiadał. Czy panowie ustalili już, o co jest ten strajk?
Panie prezesie, panie prezesie.
Proszę o ciszę, proszę o ciszę. Panie prezesie, dziwi mnie bardzo, że nie wie pan, o co jest ten strajk, skoro pismem dwudziestego dziewiątego października podpisane przez kancelarię dwudziestego dziewiątego października otrzymał pan ten dokument. To jest spór zbiorowy, to jest spór zbiorowy, to jest, proszę panią, to jest spór zbiorowy.
Ale co jest w tym dokumencie? Proszę powiedzieć, co jest, czego się konkretnie domagacie?
Pani zapyta, gdzie jest te siedemset złotych.
Proszę, proszę spokojnie. To jest spór zbiorowy, w którym są poszczególne żądania wyszczególnione. W punkcie pierwszym pisze wyraźnie: podniesienia średniej płacy pracowników K W K Budryk S A do wysokości średniej płacy Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Ta różnica wynosi siedemset złotych, panie prezesie, przy naszej dwukrotnie lepszej wydajności aniżeli na Jastrzębskiej Spółce Węglowej.
Tego się domagamy!
Dalej mam panu czytać? Proszę bardzo. Punkt następny. Księgowanie funduszu płac tak zwanej dojazdówki od pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego roku. Punkt trzeci. Pisemnych gwarancji zaliczenia stażu pracy K W K Budryk jako równoważnego ze stażem pracy w Jastrzębskiej Spółce Węglowej S A w przypadku, w przypadku połączenia obydwu spółek. Następne. To jest pańskiej kompetencji, panie prezesie. Uwzględniając czas przebywania pracowników kopalni Budryk w autobusach dowożących i odwożących pracowników szybu szóstego, jak również czasową, a nie literową rejestrację czasu pracy. Zaprzestania manipulacji zyskiem netto, panie prezesie, to jest pańskiej kompetencji. Przeprowadzenia stosownych badań i uwzględnienia wpływu spalin z kolejek L P S jako szkodliwych dla zdrowia pracowników. To jest pańskiej kompetencji. Podjęcia działań wyjaśniających uprawnienia pracowników K W K Budryk S A do nieodpłatnego nabycia piętnastu procent akcji, ponieważ to zarząd spółki przeprowadzał zapisy na te akcje. Tyle, jeżeli idzie o spór zbiorowy. I pan o tym doskonale wie od dwudziestego dziewiątego października. To, że pan nic nie robi, to, że pan nie reaguje na nasze postulaty, na nasze bezpośrednie zwracania się do pana, to, że głodówka od trzynastego grudnia trwała tutaj na kopalni Budryk, prowadzona przez członków zarządu Związku Zawodowego Kadra, gdzie pan w ogóle nie reagował. To, że żeście się państwo, że żeście się państwo bawili w sobotę, teraz ostatnią sobotę, na zabawie tutaj karczemnej, a ludzie głodowali. Ja nie mówię, że pan, państwo jako kierownictwo tej kopalni i nie reagowaliście, raz jeszcze mówię państwo jako kierownictwo kopalni, nie reagowaliście na tych biednych głodujących. To, że pański rzecznik piątek, piątek w aktualnościach T V P trzy powiedział, że rozmowy roz-, rozpoczęcia strajku siedemnastego grudnia, poniedziałek. Ma pan wątpliwości? Możemy państwu, panu to udostępnić, skoro pan tego nie słyszał. Rozpoczął się strajk. We wtorek otrzymujemy informację ustami tegoż samego rzecznika, że nie będzie żadnych rozmów, dopóki strajk nie zostanie zakończony. Prosiliśmy, żeby pan przyszedł na rozmowy, powiedzieliście nie. Górnicy w takim razie zdecydowali. Górnicy zdecydowali na masówce o godzinie dwunastej. Idziemy do prezesa, będziemy z nim rozmawiać. Łaskawie przyszli do pana i proszę w tej chwili uniżenie pana prezesa. Siadaj pan tutaj i rozmawiamy.